Z niczego innego jak skrzypce i marzenie, André Rieu zbudował imperium warte czterdzieści milionów dolarów, przyćmiewając nawet największe gwiazdy popu naszych czasów, wypełniając stadiony, doprowadzając miliony do łez i czyniąc z muzyki klasycznej globalne święto. Jednak za całym tym blaskiem i przepychem stał człowiek napędzany miłością, stratą i nieustępliwą pasją do radości. Spuścizna, którą pozostawił, to nie tylko liczba, to dziedzictwo, które wzruszyło jego rodzinę do łez. Skrzypek, który wprowadził muzykę klasyczną do serc milionów. Już gdy André Rieu w wieku pięciu lat po raz pierwszy przeciągnął smyczek po strunach swoich skrzypiec, poczuł, że muzyka klasyczna potrzebuje czegoś więcej niż cichego szacunku. Potrzebowała radości, ciepła i odrobiny show. Urodzony w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku w Maastricht w Holandii, był trzecim z sześciorga dzieci Andriesa Antoniego Rieu, dyrygenta Maastrichckiej Orkiestry Symfonicznej. Wczesne weekendy spędzane za kulisami podczas prób były dla małego chłopca jak magia, ale wkrótce zaczął odczuwać niepokój wobec sztywnych zasad sal koncertowych. Muzyka zawsze musi być emocjonalna, piękna i trochę zabawna, powiedział później. To credo kształtowało każdą odważną decyzję w jego karierze. Już jako nastolatek grał w Limburskiej Orkiestrze Symfonicznej i założył małe ensemble Maastrichckie Orkiestry Salonowe, które towarzyszyły weselom i wieczorom tanecznym. Grupa była finansowana z opłat za wynajem instrumentów od przyjaciół, co było wczesnym wyrazem jego przedsiębiorczego ducha, który miał określać jego karierę. Pomimo rygorystycznego wykształcenia w Królewskim Konserwatorium w Liège, Konserwatorium w Maastricht oraz studiów w Akademii Muzycznej w Brukseli pod kierunkiem André Gertlera, nigdy nie stracił z oczu celu, jakim było przybliżenie muzyki szerokiej, entuzjastycznej publiczności. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku, mając niewiele więcej niż marzenie i dwunastu wiernych muzyków, Rieu założył to, co nazwał orkiestrą Johanna Straussa. Zamiast tradycyjnego kwartetu smyczkowego postawił na pełną orkiestrę salonową. Skrzypce, instrumenty dęte blaszane, dęte drewniane i perkusyjne połączone w jeden uroczysty organizm dźwiękowy. Wczesne koncerty łączyły bogate walce Straussa z żywiołowymi melodiami klezmerskimi, a nawet popowymi medleyami, tworząc odurzającą mieszankę, która natychmiast znalazła uznanie. W ciągu kilku miesięcy zespół rozrósł się do czterdziestu, a następnie pięćdziesięciu muzyków z całego świata.
Przełom nastąpił na początku lat dziewięćdziesiątych, gdy drugi walc Szostakowicza z suity jazzowej numer dwa trafił do holenderskiej telewizji, wywołując renesans walca w całej Europie. Ludzie, którzy nigdy wcześniej nie zatrzymywali się przy Vivaldim czy Mozarcie, teraz tańczyli na miejskich placach do muzyki klasycznej. Podpisano kontrakt z Philips Classics, a albumy takie jak From Holland with Love, Romantic Moments czy sto lat Straussa szturmem zdobyły listy przebojów. Fani Rieu od dzieci po seniorów z niecierpliwością wyczekiwali każdej nowej premiery, a wkrótce jego D V D przewyższały popularnością wiele popowych wydawnictw w krajach takich jak Australia, Niemcy czy Japonia. Na przełomie tysiącleci André Rieu prześcignął pod względem sprzedaży takie gwiazdy rocka jak A C D C, Bruce Springsteen czy Coldplay, a jego trasy koncertowe przynosiły miliony. Coroczne koncerty na maastrichckim Vrijthof, transmitowane w telewizji, stały się wydarzeniami narodowymi. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku podczas finału Ligi Mistrzów między Ajaxem a Bayernem Monachium Rieu wykupił minutę czasu reklamowego w przerwie meczu i na żywo wykonał walc Szostakowicza numer dwa. Idealne wyczucie czasu przyniosło w ciągu tygodnia sprzedaż ponad dwieście tysięcy płyt C D. To był dowód, że gol w piłce nożnej i poruszająca melodia mogą zmienić życie muzyka. Jego największa siła – adaptacyjność. Gdy rynek D V D zaczął stagnować, Rieu zaczął transmitować swoje koncerty na żywo do kin na całym świecie. Miłośnicy koncertów, którzy nie mogli podróżować tłumnie, przybywali do kin, by przeżyć nad pięknym modrym Dunajem, pod pałacowymi żyrandolami na wielkim ekranie. Za premium ceny. Wydarzenia kinowe i tematyczne wydania D V D jego letnich koncertów w Maastricht podwoiły jego majątek z dwudziestu milionów euro w dwa tysiące dziesiątym roku do ponad czterdziestu milionów w dwa tysiące roku, zapewniając mu tytuł najbogatszego skrzypka na świecie. Poza sceną Rieu mocno angażował się w cele charytatywne. W tysiąc dziewięćset roku grał na uroczystości upamiętniającej bitwę o Arnhem dla weteranów drugiej wojny światowej, co zainspirowało go do założenia Fundacji Johanna Straussa w tysiąc dziewięćset Roku. Od tego czasu fundacja wspiera edukację muzyczną dzieci, finansuje badania nad chorobami neurologicznymi i dostarcza instrumenty dla ubogich orkiestr młodzieżowych. Podczas lockdownu w dwa tysiące dwudziestym roku, gdy jego harmonogram tras koncertowych został wyczyszczony, Rieu zamienił smyczek na foremki do pieczenia i rozdawał ciasta sąsiadom, pokazując, że za blaskiem kryje się człowiek z sercem i poczuciem wspólnoty. Za swoje zasługi otrzymał liczne nagrody. Dwie światowe nagrody muzyczne, wiele złotych i platynowych płyt w Europie i Australii. A w dwa tysiące ósmym roku został odznaczony Orderem Lwa Niderlandzkiego przez księżniczkę Maksimę. Otrzymał także honorowe doktoraty i gościnne profesury w konserwatoriach w Brukseli i Maastricht. Najbardziej jednak porusza go śmiech i płacz jego publiczności na całym świecie. Poprzez kolaborację Rieu poszerzał swoje muzyczne horyzonty. Popowi wokaliści, ludowe śpiewaczki i tenorzy tacy jak Maria Golegina czy Platinum Tenors występowali z jego orkiestrą. Pozwolił nawet Paulowi Ance napisać teksty do opowieści z Lasku Wiedeńskiego Straussa. Choć puryści to krytykowali, singiel stał się hitem w pierwszej czterdziestce w Holandii i Belgii, otwierając nowe uszy na klasyczne melodie. Zawsze mówię, co naprawdę czuję. Jeśli jestem smutny, pokazuję to. Jeśli coś kocham, pokazuję to. Wyjaśnił, dowodząc, że autentyczność może głęboko poruszyć nawet w muzyce klasycznej. Od ponad czterech dekad André Rieu jest niestrudzony, koncertuje po Europie, Ameryce Północnej, Azji i Australii, zatrudnia ponad dwieście stałych pracowników i wolnych artystów oraz techników, a także osobiście projektuje wyszukane, szyte na miarę stroje dla swoich muzyków, każdy wart około trzy tysiące funtów. Posiada również trzy skrzypce Stradivariusa, najcenniejsze z tysiąc sześćset sześćdziesiątego siódmego roku, każde warte miliony i bezpiecznie przechowywane pod jego opieką. Krótko przed swoimi osiemdziesiątymi urodzinami Rieu nie myśli jeszcze o emeryturze. Rozmawiał już z wizjonerskimi przedsiębiorcami o pomyśle zorganizowania pierwszego koncertu na Księżycu z orkiestrą, instrumentami i całym wyposażeniem. Brzmi to fantastycznie, dopóki nie przypomnimy sobie, że ten człowiek kiedyś przekształcił skromny walc w fenomen tras koncertowych wart trzysta milionów dolarów.
Dla André Rieu muzyka to nie eksponat muzealny, lecz żywe święto życia, filozofia, która zrewolucjonizowała crossover klasyczny i sprawia, że jego muzyka, jak kiedyś marzył, być może pewnego dnia zabrzmi nawet w kosmosie, tworząc rodzinny majątek dzięki nieustępliwemu zaangażowaniu. Dzięki jego nieustannemu zaangażowaniu w muzykę i przedsiębiorczość André Rieu zbudował ogromny majątek, który teraz zabezpiecza przyszłość jego rodziny. Dzięki wizjonerskiemu podejściu stworzył posiadłość godną muzycznej dynastii. W znajomych pomieszczeniach zamku de Torrenties w Maastricht, gdzie Rieu jako dziecko uczył się gry na pianinie, jego żona Marjorie oraz synowie Marc i Pierre siedzieli wśród stosów ksiąg wieczystych, zestawień inwestycji i polis ubezpieczeniowych. Całkowita wartość około czterdziestu milionów dolarów była przytłaczająca nawet dla jego najbliższych. Jak zauważył cicho Marc, wiedzieliśmy, że odniósł sukces, ale zobaczyć to wszystko tak zestawione to zupełnie co innego. Związek Rieu z de Torrenties zaczął się ponad pięćdziesiąt lat temu. Jako chłopiec przechadzał się po pustych korytarzach, zafascynowany wizją posiadania tego miejsca pewnego dnia. To marzenie pielęgnował przez całą karierę. Zawsze wyobrażałem sobie, że wypełnię te przestrzenie muzyką i rodziną, powiedział kiedyś. W dwa tysiące czternastym roku, po dekadach tras koncertowych i pracy w studio, kupił i odrestaurował niegdyś zrujnowaną fortecę, instalując żyrandole, rodzinne zdjęcia i przytulne pokoje mieszkalne na parterze. Dziś zamek jest dostępny dla publiczności, zarządzany przez jego syna Pierre'a. Posiadanie zamku było tylko wizytówką rozległego portfolio nieruchomości Rieu. Według badań La Libre Belgique kontrolował setki mniejszych budynków w okolicach Maastricht. Niektóre to proste domy mieszkalne wynajmowane lokalnym najemcom, inne to przestrzenie komercyjne, w których mieściły się jego biura i studia nagraniowe. Renowował również zaniedbane domy i sprzedawał je z dużym zyskiem. Jeden dom, kupiony za sto dziewięćdziesiąt pięć tysięcy euro, został sprzedany po remoncie za milion euro. W sumie jego nieruchomości stanowiły co najmniej pięć milionów euro jego majątku. Pomimo bogactwa André prowadził raczej skromne życie prywatne. On i Marjorie mieszkali w wygodnym domu miejskim wartym około dwóch milionów euro. Szczodrym, ale bynajmniej nieostentacyjnym. Jego kolekcja samochodów składała się z klasycznego Rolls-Royce'a wartego około trzysta pięćdziesiąt tysięcy euro i Bentleya wybranych ze względu na ich płynną jazdę, a nie prestiż.
Zapytany, dlaczego nie jeździ sportowymi samochodami, uśmiechnął się: wolę elegancję i niezawodność. W muzyce i w życiu liczy się trwałość bardziej niż prędkość. Nazwisko Rieu pojawiało się nie tylko na plakatach koncertowych. Posiadał udziały w firmach produkcyjnych i startupach technologicznych związanych z muzyką szacowanych na około milion euro. Jego własne obiekty w Maastricht, sieć sal prób studiów i biur administracyjnych również przyczyniły się do jego majątku. Współpracował także z luksusowymi markami przy limitowanych produktach i udostępniał swoje nazwisko na aukcjach charytatywnych, co pozwalało subtelnie zwiększać dochody, nie odciągając uwagi od istoty muzyki. Być może żadne dobra nie były tak osobiste jak skrzypce Rieu. W trakcie kariery zebrał ponad sto instrumentów, każdy skatalogowany i ubezpieczony. Jego najcenniejsze skrzypce Stradivarius z tysiąc roku były szacowane na dwa trzy miliony funtów. Rieu zatrudniał opiekuna, którego jedynym zadaniem było chronienie tych instrumentów i przechowywanie ich każdej nocy w klimatyzowanych futerałach. Najlepiej śpię, wiedząc, że są bezpieczne, przyznał, co pokazuje, jak bardzo cenił każde skrzypce. Prowadzenie orkiestry z sześćdziesięciu muzykami i zespołu produkcyjnego liczącemu ponad dwieście osób wymagało poważnej organizacji. Rieu zatrudniał sto dziewięć stałych pracowników, w tym muzyków, techników oświetlenia, krawcowe, kucharzy i kierowców oraz angażował około stu freelancerów do logistyki tras. Zespół podróżował prywatnymi odrzutowcami, pięcioma autobusami i ośmioma ciężarówkami, które przewoziły oświetlenie, scenografię, kostiumy i instrumenty. Za każdym występem kryła się drobiazgowa planifikacja. Ekipa przybywała o świcie, by przygotować scenę i zostawała do późnej nocy, by wszystko rozebrać. Żaden szczegół nie jest zbyt mały, podkreślał Rieu. Jeden fałszywy dźwięk lub zepsute światło może zepsuć cały wieczór. Rdzeniem dochodów Rieu zawsze były występy na żywo. Już w dwa tysiące dziewiątym roku sprzedawał rocznie ponad milion biletów, generując przychód brutto ponad dziewięćdziesiąt pięć milionów dolarów. Jego wiedeńskie walce przyniosły około trzydzieści milionów euro do jego majątku. Sprzedaż albumów i D V D dodała kolejne pięć milionów euro, a dochody z nieruchomości i wynajmu podobną sumę.
Artykuły merch, takie jak kalendarze i programy pamiątkowe, przyniosły około dwóch milionów euro. Łącznie jego majątek szacowano na około czterdziestu milionów dolarów. Pomimo finansowego sukcesu, André nigdy nie tracił z oczu społecznej mocy muzyki. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku założył fundację Johanna Straussa, która wspiera młodzieżowe orkiestry, przyznaje stypendia w konserwatoriach i organizuje koncerty charytatywne dla uchodźców i badań medycznych. Po występie dla weteranów drugiej wojny światowej w Arnhem coroczne koncerty upamiętniające stały się jego osobistą misją, a dochody przekazywał organizacjom weteranów. Podczas pandemii w dwa tysiące dwudziestym roku, gdy wszystkie trasy zostały odwołane, piekł ciasta dla sąsiadów i zbierał fundusze dla lokalnych opiekunów medycznych. Muzyka łączy ludzi, mawiał często. I my też musimy to robić. Dziś Marjorie, Mark i Pierre niosą nie tylko wspomnienia, ale także odpowiedzialność za zachowanie złożonego dziedzictwa. Podatki od nieruchomości, koszty utrzymania zamku i innych budynków, pensje i składki ubezpieczeniowe muszą być nadal opłacane. Pierre, obecnie wiceprezes rodzinnego przedsiębiorstwa, zauważa, wiele osób myśli, że wielki majątek to prosta sprawa, tylko liczby na papierze, ale każda nieruchomość i każda inwestycja niesie własne obowiązki. Walki, które niemal go złamały. Choć zgromadził ogromny majątek, były chwile, gdy André Rieu znajdował się na skraju bankructwa. Jego życie było naznaczone wielką ambicją i spektakularnym sukcesem. Jednak dwa momenty wyróżniają się. Chwile, w których jego imperium niemal runęło pod ciężarem własnej ekstrawagancji i nieoczekiwanych kryzysów. W dwa tysiące ósmym roku na szczycie sławy Rieu postanowił zorganizować serię koncertów, która miała przewyższyć wszystko, co było wcześniej. Marzył o wiernej replice pałacu Schönbrunn w Wiedniu z działającymi fontannami, prawdziwymi lodowiskami, pozłacanymi powozami i opulentną sceną balową dla jego orkiestry Johanna Straussa. Aby zrealizować tę wizję, podróżowało ponad dwieście pięćdziesiąt techników i rzemieślników wraz z dwieścioma pięćdziesięcioma muzykami. Koszty transportu, budowy i eksploatacji tej gigantycznej scenografii wymknęły się spod kontroli. Po zakończeniu trasy Rieu stanął w obliczu długów w wysokości około trzydziestu czterech milionów euro.
Później otwarcie przyznał: moje studio, moje płyty C D, mój Stradivarius, prawa do mojego nazwiska. Wszystko nagle należało do banku. Gdy wierzyciele weszli do jego biur, on i jego zespół siedzieli w milczeniu, podczas gdy przedstawiciele banku przeszukiwali każdy zakątek w poszukiwaniu aktywów do zajęcia. W końcu jeden z bankierów powiedział: niech gra, to przynajmniej coś zarobi. Ten komentarz okazał się przełomowy. Rieu przypomniał sobie, jak przez wiele nocy negocjował ugodę. Bank tymczasowo przejął jego firmę produkcyjną i prawa do nagrań. Jeśli w ciągu roku udałoby mu się wrócić do rentowności, odzyskałby wszystko. Napędzany koniecznością usprawnił procesy, obciął niepotrzebne wydatki, nie narażając jednak na szwank jakości, której oczekiwali jego fani. Przeorganizował logistykę tras, zrezygnował z najbardziej kosztownych elementów scenografii pałacowej, wynegocjował lepsze warunki transportu i przeniósł część swoich koncertów do kin na całym świecie, gdzie publiczność była gotowa płacić wyższe ceny za transmisję na żywo i nagrania na dużym ekranie. W ciągu dwunastu miesięcy osiągnął zysk w wysokości dwudziestu milionów euro, ku zaskoczeniu nawet swoich największych sceptyków. Mimo to bank zachował prawo zastawu na jego aktywach aż do dwa tysiące osiemnastego roku. Przez dekadę ostrożnego partnerstwa każde nowe przedsięwzięcie musiało być dokładnie kalkulowane. Rieu przyznał później, że rozczarowało go, jak długo trwało odzyskanie pełni kontroli. To była ulga, gdy w końcu oddali mi moją firmę w całości, powiedział. Ale nauczyłem się, że sukces może zniknąć z dnia na dzień, jeśli stracisz kontrolę nad finansami. Zaledwie ustabilizował swoje finanse, gdy wiosną dwa tysiące dwudziestego roku nadszedł kolejny kryzys. Wybuch pandemii COVID dziewiętnaście przerwał plany trasy po U S A. trzeciego marca odwołano loty orkiestry, zamknięto sale koncertowe, a sprzedaż biletów anulowano. sto dwudziestu stałymi pracownikami, muzykami, technikami oświetleniowymi, krawcowymi, kucharzami i kierowcami, finansowe rezerwy budowane przez lata zaczęły szybko topnieć. Jeśli to potrwa jeszcze rok, ostrzegł w wywiadzie dla holenderskiej gazety, będę bankrutem. Opisał atmosferę w swoim biurze w Maastricht. Siedzieliśmy tam wszyscy, patrząc na puste kalendarze. Myślałem, jak długo mogę jeszcze płacić wszystkim, jeśli nie zarabiamy ani centa. Pomimo reputacji optymisty, urodziłem się w niedzielę, więc zawsze dobrze śpię, żartował Rieu, przyznał, że w pierwszych tygodniach często nie mógł zasnąć.
Naprawdę leżałem w nocy, zastanawiając się, jak przetrwamy. Odmówił jednak rozważania solowych występów, bo to byłoby dla niego zdradą zespołu, który zbudował. Idziemy razem naprzód. Albo wcale, oświadczył zdecydowanie. Zamiast tego otworzył nowe źródła dochodów, streamowane koncerty dla widzów w domach, limitowane nagrania studyjne i luksusowe edycje D V D dawnych występów. Negocjował odroczenia czynszów za swoje nieruchomości i przekonał dostawców do przyjmowania płatności ratalnych. Każde posunięcie przyczyniało się do obniżenia bieżących kosztów, aż świat powoli zaczął się otwierać. Pod koniec dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku Rieu ponownie wypełnił plac Vrijthof w Maastricht pod jasnym jesiennym niebem. Jego powrót pokazał, że nawet globalny zastój nie mógł na zawsze uciszyć jego orkiestry, choć kryzys pozostawił ślady. Zdałem sobie sprawę, że nieważne jak wielki się stajesz, możesz równie szybko upaść, powiedział z perspektywy czasu. Przyrzekł budować większe rezerwy i wprowadzać nowe projekty etapami, by lepiej chronić się przed nagłymi wstrząsami. Oddzielone dwunastoma latami te dwa kryzysy pokazują, jak ogromne ambicje Rieu niemal doprowadziły go do upadku. W dwa tysiące ósmym roku była to pokusa gigantyzmu, pragnienie stworzenia bajkowej scenografii, odpowiadającej jego muzycznej wizji. Chciałem dać ludziom przeżycie, którego nigdy nie zapomną, przyznał, i zapłaciłem cenę za zbyt wielkie marzenia. W dwa tysiące dwudziestym roku był to niewidzialny wróg wirus, który zatrzymał puls świata i groził zatrzymaniem jego własnego. Jednak w obu przypadkach André Rieu znalazł drogę powrotną, nie wycofując się w bezpieczną przeciętność, lecz odkrywając nowe ścieżki w ramach swojej sztuki. Bliscy mu ludzie opisują jego podejście jako nieustępliwe, ale jednocześnie przyziemne i pragmatyczne. Jego żona Marjorie, będąca także jego kreatywną partnerką, nadzorowała oszczędne przeprojektowania scenografii i prowadziła negocjacje z dostawcami. Jego syn Pierre, obecnie wiceprezes firmy produkcyjnej w dwa tysiące dziewiątym roku, odegrał kluczową rolę w przejściu na wydarzenia kinowe, a podczas pandemii kierował inicjatywami streamingu cyfrowego. Nauczyliśmy się, że przetrwanie zależy od elastyczności, wyjaśnił Pierre. Niektóre pomysły zawodzą, ale jeśli ciągle próbujesz czegoś nowego, w końcu znajdziesz właściwą drogę.
Pod koniec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku majątek André Rieu odzyskał wartość szacowaną na dwadzieścia pięć milionów euro, a jego orkiestra sprzedała na całym świecie ponad czterdzieści milionów albumów. Wypełniał areny od Tokio po Toronto, stając się wzorcowym przykładem, jak przekuć finansowe niemal katastrofy w cenne lekcje życia. A jednak pozostał ostrożny wobec przyszłych megaprojektów. Wciąż marzę na wielką skalę, ale teraz dwa razy sprawdzam liczby. Z perspektywy czasu Rieu postrzega swoje niemal bankructwa jako próby, które wyostrzyły jego odporność. Gdybym poddał się w którymś z tych momentów, powiedział, nigdy nie zaszedłbym tak daleko, jak jestem dzisiaj. Jego historia przypomina, że bogactwo i kreatywność często balansują na krawędzi, a prawdziwy sukces nie polega na unikaniu ryzyka, lecz na wstawaniu za każdym razem, gdy się upada. I oto macie. Od groźby całkowitej straty do budowy imperium wartego czterdziestu milionów euro, które wzrusza nawet jego rodzinę do łez, historia André Rieu dowodzi, że niezwykła ambicja może przynieść zarówno zapierające dech w piersiach triumfy, jak i rozdzierające serce wyzwania. A jednak on wciąż marzy o tym, by jako pierwszy poprowadzić orkiestrę na żywo na Księżycu. Jeśli historia wzlotów i niemal upadków Rieu fascynuje was tak samo jak nas, zostawcie lajka i zasubskrybujcie kanał, by dowiedzieć się więcej o życiu legendarnych osobowości. I pytanie do refleksji. Jeśli odziedziczylibyście majątek, który wstrząsnąłby waszą rodziną, co zrobilibyście jako następne? Napiszcie w komentarzach.